Dzisiaj mi na myśl przyszły różne problemy zdrowotne, jak zobaczyłem gołębia, co kaszle u mnie na balkonie. Postanowiłem sprawdzić kwestię służby zdrowia, a w szczególności sytuację, w której cudzoziemiec jest w naszym kraju, zachoruje i on biedny nie wie, co teraz ze sobą zrobić.
Słucham przychodnia.
Dzień dobry, o ośrodek zdrowia.
Tak.
Dzień dobry, Bamban Gene Ukuno, Gwile, Cetrona.
Proszę pana, nie ma jeszcze pani rejestratorki. Proszę zadzwonić 7:30. A o ile pan chce kartę, to karty telefonicznie wyjmuje się od godziny 8. Proszę zadzwonić.
Jakie karty telefoniczne?
No do pan, nie telefonicznie wyjmujemy, jak ktoś dzwoni i chce do pana doktora, to my dopiero od godziny 8 tych pacjentów panie załatwiają.
Tak? A, dobrze.
A jeżeli ktoś przychodzi już teraz, to już teraz czekają panowie tutaj na kolejkę.
Aha. A proszę pani, mam takie pytanie. Ile stawka wynosi u was?
Tego ja panu nie powiem.
Ale to jest zakład gry w karty, tak?
Proszę pana, proszę przyjść i się dowiedzieć, bo ja tylko tutaj sprzątam.
A jak to jest, a pani sprząta?
Tak, tylko proszę pana, także nie udzielę panu żadnych informacji.
Proszę pani, rozumiem. A tylko cię chciała dowiedzieć, czy to jest, bo pani mówiła, że karty. To jest co, poker, blackjack, remik?
No jeżeli, no przecież pan, chwileczkę, jak pan przychodzi do pana doktora, to ma pan kartę taką, tak?
Czy mam, a, trzeba mieć karty. I się gra z doktorem w karty, tak?
To tutaj jest, a pan już tu był u pana doktora?
Byłem tak.
No to tutaj jest.
Raz byłem.
I przyjdzie pan do okienka i pan powie, że pan...
Aha. To znaczy nie byłem, u was nie byłem.
No to wszystko jedno, niech pan przyjdzie i tu do okienka pan się...
Ale mam mieć swoje karty?
Przyjdzie pan do okienka i tu panie załatwia pana. Powiedzą, poinformują.
Dobrze, tylko cię chciała dowiedzieć, czy mam mieć swoje karty, czy oni mi dadzą talię swoją.
Nie, tutaj, tutaj, tutaj założę panu kartę, bo przecież pan doktor musi wpisywać choroby w kartę.
A w jaką grę się gra z doktorem?
Nie rozumie pana.
No pani mówi, że gracie w karty z doktorem.
Żadne w karty nie gramy, o Jezu, proszę pana.
No przecież pani mi mówiła cały czas, mówi pani o karty, no.
Mówię, że karta choroby, rozumie pan? Co się w ośrodkach zdrowia są.
No to tak zrozumiała, że to się gra z doktorem.
Żadne nie granie w karty.
Na przykład w wojnę, kto wygra, ten płaci, tak?
Proszę mnie nie zawracać głowy, bo ja nie mam czasu na to.
No bo ja nie rozumiem, pani mi zaczęła tłumaczenie, a ja nie rozumiem, no.
Proszę przyjść i pan się wszystko...
I to, takie są losy murzyny w naszym kraju.